Czy film Barbie w Dziadku do Orzechów dobrze się zestarzał? Melduję, że tak. W tym roku zamierzam obejrzeć od początku wszystkie filmy, które oglądałam z siostrą, kiedy ona była mała. Czyli nie gwarantuję, że obejrzę od nowa te najnowsze, ale wszystkie, które powstały mniej więcej do roku 2015, zapewne tak. I pierwszym z nich, ponieważ idę chronologicznie, jest oczywiście Barbie w Dziadku do Orzechów. Zrobiłam sobie tabelkę w Excelu, gdzie oceniam grafikę ogólnie filmu i powiedziałabym, że grafika Barbie naprawdę nieźle się starzeje, szczególnie paradoksalnie tych starszych filmów, może dlatego, że w tym filmie na przykład użyto techniki motion capture do animowania scen baletu. Jedyny moment, czy jedyna rzecz, która mi się graficznie tutaj nie zgadza, to ten potwór, bo wygląda jak coś rodem z Wirtulandii, ale powiedziałabym, że chłopak czy love interest w tym filmie, to znaczy dziadek do orzechów, który księciem jest tylko przez chwileczkę, jest naprawdę charyzmatyczny i ciekawy jako postać. Jest też w ogóle dużo różnych typów bohaterów, których w Barbie nie zawsze są, na przykład ten major czy pułkownik, co wynika oczywiście z fabuły baletu. Brak też jest dobrych sidekicków, chyba że liczymy momenty tych wróżek, ja ich nie liczę. Za to jest nietoperz Pim, który jako zły sidekick według mnie radzi sobie dobrze, tak samo jak Król Szczur jest niezłym antagonistą. Więc ten film zdecydowanie zaliczam na plus, czegoś też spodziewałam. Dajcie znać, co wy o nim myślicie, i zaobserwujcie, żeby nie przegapić innych.